Aby nadać odpowiedni rytm, ćwiczenie będę liczyła do czterech. Wykonamy trzydzieści dwa powtórzenia. Przyjmij pozycję neutralną. Unieś klatkę piersiową, wykonaj skłon. Ręce blisko bioder, równolegle do podłogi. Łopatki w dolnej pozycji. Opuść delikatnie klatkę. To będzie Twoja pozycja wyjściowa. Wykonaj wdech. Z wydechem skłon. Z wdechem wróć do pozycji wyjściowej. Teraz w tempie. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Wróć do pozycji neutralnej.